Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Boży, zbliżamy się do końca Adwentu i nasze serca coraz mocniej myślą o przyjściu Pana. Pragniemy też szczególnie myśleć i czekać i tęsknić za powtórnym przyjściem Jezusa. Panie, przybądź jak najszybciej. Niech miłość świętej rodziny będzie dla nas drogowskazem na drodze do nieba. Święta Rodzino, daj nam udział w wytrwałości w dobrym, pomimo trudności i doświadczeń. Bądź z nami w życiu i przy śmierci.
Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, bądźcie zawsze przy nas. Amen.
Psalm dwudziesty czwarty. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba.
Psalm dwudziesty czwarty, który dzisiaj czytamy, zawiera tak zwaną liturgię wejścia. Pewien bardzo ciekawy schemat liturgiczny. Niektórzy egzegeci uważają wręcz, że on odzwierciedla rzeczywistą sytuację, jaka miała miejsce, gdy pielgrzymi przychodzili do świątyni. Zadawali wówczas pytanie kapłanom, lewitom, jakie warunki trzeba spełnić, by móc wejść do świątyni. I ten psalm przynosi nam serię odpowiedzi. W starożytności w innych religiach również bywały takie schematy, gdzie wyliczano, jak trzeba być ubranym, czego nie wolno robić. A zobaczmy, co przytoczy nam nasz psalm. Zaczyna się od uwielbienia Boga, do którego należy cały świat, bo Bóg osadził świat na morzach. Według ówczesnej wizji świat był plackiem opartym na filarach, otoczonym zewsząd praoceanem. Wszędzie była woda i tylko na filarach opierał się ten świat. I teraz nasi pielgrzymi zadają pytanie, kto wstąpi na górę Pana, czyli na górę świątynną? I odpowiedź brzmi: człowiek rąk nieskalanych i czystego serca. Czyste serce to przede wszystkim serce przejrzyste, niekombinujące, niepodzielne, którego dusza nie lgnęła do marności. I właśnie taki człowiek otrzyma błogosławieństwo i zapłatę od Pana. Czyli ci, którzy mogą wejść do świątyni, to ludzie, którzy mają nieskalane ręce, ręce kojarzą się przede wszystkim z działaniem, i czyste serce. Serce to również nie jest jak dla nas narząd uczuć, ale coś w stylu naszego rozumu, miejsce zarządzania. Ktoś, kto podejmuje przejrzyste, transparentne decyzje. Ktoś, kto ma nieskalane ręce, wtedy może być pewny, że otrzyma błogosławieństwo od Pana i że jest naprawdę człowiekiem, który szczerze szuka Boga. Psalm właśnie nawiązuje do tego szukania oblicza. Tak naprawdę całe życie jest pielgrzymką. Całe życie jest ciągłym szukaniem oblicza Boga, żeby wreszcie w pełni stanąć w Jego obecności.
Módlmy się. Ojcze Niebieski, za zwiastowaniem anielskim niepokalana dziewica przyjęła Twoje odwieczne słowo.
i przeniknięta światłem Ducha Świętego stała się świątynią Bożą. Prosimy Cię, spraw, abyśmy za jej przykładem pokornie wypełniali Twoją wolę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam. Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam.